Dzień dobry Państwu, nazywam się Piotr Makarewicz, jestem pracownikiem firmy ALEX, pracuję w wsparciu technicznym. Dziś chciałbym przedstawić dość ciekawy samochód, dość ciekawą alternatywę dla osób, które chciałyby mieć samochód zarówno do jazdy w mieście, poza miastem, ale też do lasu. Dlatego dzisiaj znajdujemy się w lesie. Omówimy za chwilę instalację, która znajduje się w tym samochodzie. Pokażemy, jak została zamontowana i dlaczego jest tak wyjątkowa. Więc przejdźmy do środka. Gwiazdą dzisiaj naszego odcinka jest Honda Ridgeline. Jest to dość, tak jak powiedziałem, nietypowy samochód, dlatego że jest to pick-up z silnikiem 3,5 litra z wtryskiem bezpośrednim. Oczywiście zaadaptowana została instalacja ALEX IDEA, która w tym samochodzie sprawuje się bardzo dobrze, ale o tym później. Najpierw zobaczmy, jaki to jest fajny samochód. Spójrzcie tylko na deskę rozdzielczą. Jest niesamowicie wygodny, dużo miejsca, przestrzenny. Można po prostu załadować co się chce. Ale zobaczmy tę najważniejszą część, czyli tył pojazdu. Co możemy zrobić z tyłu? Zobaczcie, jaka piękna paka, tak zwana. Zbiornika oczywiście tutaj nie ma. Gazowego, pod spodem samochodu również go nie ma. Jest w dość ciekawym miejscu ukryty. Jest taki schowek, w którym został zamontowany zbiornik cylindryczny. W tej chwili nie mamy do niego dostępu, ponieważ jest ukryty pod podłogą. I jak widzimy, mamy ogrom miejsca, możemy sobie załadować dosłownie co sobie tylko chcemy. Jeszcze fajnym rozwiązaniem, które mi się osobiście spodobało, jest klapa. Możemy załadować sobie coś długiego, ale tutaj, że tak powiem, to już dla kogoś, kto lubi takie samochody, to jest na pewno jest jakiś atut. Przejdźmy teraz do przodu pojazdu, czyli to, co najbardziej nas interesuje w instalacjach gazowych, czyli silnik. Jak mówiłem, typowa jednostka 3,5 litra wolnossąca V6 z wtryskiem bezpośrednim, z instalacją ALEX IDEA. Możemy spojrzeć, jak to wygląda pod maską. A wygląda tak, że praktycznie nic nie widzimy. Tutaj możemy jedynie zrobić rzut okiem na sterownik gazu, który jest zamontowany daleko za silnikiem.
Możemy dojrzeć, ale to dosłownie tylko delikatnie jest widoczny reduktor jeden i drugi. Są zamontowane dwa reduktory SHARK BFE, czyli obsługa reduktorów jest bez potrzeby zaglądania do nich. Wystarczy, że wymienimy filterek, który znajduje się w prawej części pojazdu za filtrem. Także wszystko do serwisu jest dostępne. Jeszcze możemy zrobić taki szybki rekonesans, jak została zamontowana instalacja. Jak zdejmiemy pokrywę, czyli tutaj mamy wtryskiwacze Barracuda 120, bez problemu dają radę w tym samochodzie. Chwilę zobaczymy, jak to jeździ, jak to wygląda z perspektywy programu i jak samochód się sprawuje. Sprawdziliśmy, jak samochód jeździ w warunkach tych, w których będzie użytkowany, czyli ten samochód podobno według właściciela będzie dużo jeździł po lesie, więc musimy też wyjechać trochę na normalne drogi, bo do tego lasu też trzeba jakoś dojechać, prawda? No cóż, opuściliśmy las, wyjechaliśmy z drogi terenowej na drogę szosową. Samochód bardzo fajnie się sprawuje, jeżeli chodzi o teren, w sensie nierówności i tak dalej, naprawdę idealnie, czyli właściciel sobie zakupił ten pojazd właśnie po to, żeby jechać do lasu, w teren, na drogi polne, żeby móc bez problemu je pokonać, ale żeby dojechać do tej drogi, musimy też jechać asfaltem i również na asfalcie ten samochód jest naprawdę rewelacyjny, możemy sobie nim po prostu jak się chce skręcać. W ogóle nie czuć, że to jest taki wysoki samochód, tym bardziej, że to jest pick-up. Co do instalacji gazowej, dwa reduktory SHARK BFE, 6 wtryskiwaczy Barracuda 120 bez problemu dają sobie radę. System elektroniki, który nad tym wszystkim czuwa, jest w stanie dostarczyć 5-7% taką dawkę minimalną do trysku benzyny, do całości spalania samochodu, po to, żeby maksymalnie zoptymalizować po prostu koszty użytkowania takiego pojazdu. No tego samochodu jeszcze nie sprawdzaliśmy, ale z tego co wiemy, właściciel miał wcześniej Hondę Odyssey z tym samym silnikiem i w tej Hondzie spalanie maksymalnie oscylowało w granicach 15 litrów gazu, do tego 1,5 litra benzyny, tak? To jest taka realna wartość, którą ten samochód może zużyć. No i co tu więcej mówić? Po prostu same oszczędności, tak?
Na zakończenie zachęcam do montażu instalacji w takich silnikach. Naprawdę sprawują się bezproblemowo. Te silniki występują w samochodach takich jak Acura MDX, Honda Odyssey, Honda Pilot i właśnie Honda Ridgeline, czyli w tych samochodach bez problemu możemy zamontować i cieszyć się jazdą na bardzo tanim paliwie. Na dziś kończymy przygodę z naszą Hondą Ridgeline. Zapraszamy do montażu instalacji ALEX w warsztatach. Zapraszamy też do subskrypcji naszego kanału i do następnego filmu. Cześć!